Triki z matmy, których nie zobaczysz na lekcji, część siódma.
Jeśli potrzebujesz podnieść do kwadratu liczbę, która kończy się na pięć, to wszystko, czego potrzebujesz, to te dwa kroki. Bierzesz liczbę przed piątką, w tym przypadku jest to trójka, o jeden więcej to cztery. Teraz mnożymy trzy razy cztery, co daje nam dwanaście. Następnie jedyne, co musisz zrobić, to dopisać dwadzieścia pięć na końcu liczby, więc trzydzieści pięć do kwadratu to tysiąc dwieście dwadzieścia pięć. Spróbujmy z dziewięćdziesiąt pięć do kwadratu. Bierzemy dziewięć, jeden więcej to dziesięć, mnożymy dziewięć razy dziesięć, co daje nam dziewięćdziesiąt, dopisujemy dwadzieścia pięć na końcu i widzimy, że naszym wynikiem jest dziewięć tysięcy dwadzieścia pięć. W ten sposób działa też z liczbami trzycyfrowymi i większymi. Zasada jest taka sama, bierzemy liczbę przed piątką, czyli jedenaście, dodajemy jeden, mamy dwanaście i mnożymy jedenaście razy dwanaście, co daje nam sto trzydzieści dwa. Na końcu dopisujemy dwadzieścia pięć i mamy trzynaście tysięcy dwieście dwadzieścia pięć. Oczywiste jest, że im większe liczby, tym trudniejsze mnożenie w głowie, ale sam trik działa zawsze.
I tak właśnie w kilka sekund policzysz kwadrat każdej liczby z piątką na końcu. Pokaż to babie od matmy i zobacz jej minę. A jeśli chcesz więcej takich trików, to zostaw follow i sprawdź kolejne części.